Kawy? O. Fajny biały spod like that. Miałabym go nagrać. Dzień dobry! Słuchajcie, piękny dzień się dzisiaj zapowiada. Tylko łyniach kawy. Pięknie, słonecznie, mega zimowy krajobraz. Zaraz wam w ogóle pokażę. Pewnie u was też tak dzisiaj wygląda, bo myślę, że w całej Polsce tak jest. Normalnie zima, normalnie zima, ale jest piękne słońce. Jak widzieliście, ja już po spacerku i zaczynam drugi etap dzisiejszego poranka, pielęgnację włosów. Trochę ogarniam po mieszkaniu, olejowałam dzisiaj i całą długość włosów i skalpel, tak się to mówi? Chyba nie, nie wiem skąd wzięłam to słowo. Chyba to, nie, no dobra, nieważne. Skórę głowy olejowałam olejem rycynowym. Pierwszy raz miałam olej na skórze głowy, nie wiedziałam, że tak w ogóle się robi. E, I użyłam go jako takiej wcierki. Trzymam maskę emolientową i zabieram się za śniadanko, bo jestem dosyć mocno głodna. Jest dopiero dziewiąta trzydzieści, ale... E, czyli to jest szybko jak na mnie ze śniadaniem, ale już zrobię i robię sobie omleta szarlotkę. Idę na łatwiznę, nie robię sama od podstaw, tylko używam pulchnego pancake'a z K F D. To jest mega fajna opcja, bo taki jeden pancake będzie miał trzysta dziewięć kalorii i dwadzieścia pięć gram białka, a śmiało do tego jeszcze można sobie dodać odżywkę białkową. Rozrobię sobie ciasto, a potem pójdziemy zmyć maskę, bo jestem ciekawa efektów. <laughs> Uuu, słońce dzisiaj, słuchajcie, daje nieźle. Ja już ogarnięta, umyte włoski. Dzisiaj troszeczkę wyszedł mi taki puch e, przez to olejowanie, nie wiem, ale ważne, że są dobrze wypielęgnowane, a dzisiaj nie muszą jakoś świetnie się prezentować. I tak są ładne. No i takie śniadanko, patrzcie, taki gruby omlecik wyszedł. Na górę dodałam jogurt grecki z masłem orzechowym, a jogurt grecki mam z odżywką białkową Sony Karmel. Jeszcze to jest reszta jabłka, żeby się nie zmarnowało. Kawusia, woda z cytryną. Jest godzina dziesiąta dziesięć, to jest idealna godzina, żeby usiąść do mojego centrum sterowania. Więc ja tu teraz siedzę, się stąd nie ruszam przez najbliższe kilka godzin i pracuję. Odpisuję dzisiaj na maile i różne takie. Mm. O matko, pyszne. Piękny dzień dzisiaj, słuchajcie. Słońce tak świeciło, że musiałam zrobić na oknie konstrukcję, która już co prawda nie działa, ale działała. Tam na oknie był ten koc, teraz dotyka dachu, muszę go zaraz ściągnąć. Już słońce tak mocno nie świeci, ale normalnie przez chwilę tak świeciło, że nie mogłam normalnie patrzeć w laptopa. Ja jestem w moich okularach, które ostatnio na vlogu wam pokazywałam. Ubieram je głównie do pracy, ponieważ e, chciałam też takie mieć osobne do laptopa. One są trochę mniej tak... One są trochę mniej mocniejsze niż te moje e, szkła w tamtych oprawkach, więc idealnie do laptopa. No i słuchajcie, e, przyszły do mnie dwie paczki, jak na poniedziałek przystało i zaraz wam pokażę, cóż to. Sama jeszcze nie wiem. Dobra. A więc podjęłam się współpracy, słuchajcie, z C C C. To nie jest współpraca w tym filmie, ja w tym filmie sobie y, otwieram z nimi te paczki, ale jest to współpraca, którą będziemy e, tworzyć na Instagramie, więc możecie wpadać na Instagrama, zobaczyć, jak mi ta współpraca wyjdzie. Ale C C C wypuszcza z Kini Zimmerem nową e, kolekcję. I z tej okazji dostałam, słuchajcie, dwie pary butów, które będę stylizowała. Ja jestem ciekawa, jak mi to pójdzie, bo ja ogólnie do stylizowania to nie wiem, czy się nadaje. Okej. Jedne buty wybrałam sobie z Reeboka, drugie z Championa. I teraz tak, otwieramy te z Reeboka. <laughs> Zarąbiste są. Ja uwielbiam takie zwykłe, jak to się nazywa, sneakersy. I one mają taki element tutaj holo. I tutaj mają też takie holo podpisy. Zamówiłam sobie w rozmiarze czterdzieści, mam nadzieję, że będą dobre, bo w sumie wyglądają na dosyć duże. I ja je będę, myślę, że traktowała głównie jako buty na trening, bo jak widzicie mają dosyć wysoką tą podeszwę, dosyć grubą tą podeszwę, mogłaby być bardziej cienka, jeżeli chodzi o takie typowe buty na siłownię, bo to nie są typowe buty na siłownię, ale chcę je tak traktować. E, ale myślę, że będą spoko, bo mają płaską tą podeszwę. I drugie na co dzień. I drugie butki, słuchajcie, na co dzień tak się prezentują. Tadam. I paczka numer dwa. W ogóle dajcie znać, czy lubicie tak, jak ja otwieram te paczki e, z wami tutaj na vlogach, bo w sumie nie muszę tego robić, ale uważam, że to jest ciekawe. Ja lubię patrzeć, jak ktoś coś otwiera. To nie wiem, co to jest. Dobra, już chyba wam mówiłam, że dzisiaj mam taki cykl spotkań. Za godzinę je zaczynam, więc za pół godzinki fajnie jakbym była już przy biurku. I w tym czasie musimy zrobić śniadanie, wysuszyć włosy i zrobić makijaż, więc nie wiem, od czego zacząć. Powinnam najpierw wysuszyć włosy, ale są tak mokre, że chyba jeszcze chwilę odczekam. Dobra, jemy teraz śniadanie, bo potem nie będę miała za bardzo czasu. Na pewno musimy zrobić kawę i zrobić jakiś dzbanek z wodą, bo ja dosłownie na spotkaniach uwielbiam pić wody bardzo dużo. A na śniadanie chodzą dzisiaj za mną czekoladowe płatki em, owsiane, więc tak zrobimy. Okej.
I do owsianki jak zawsze robię taką mieszankę, tam się już owsiankę gotuje z wodą, a ja dolewam sobie odrobinkę mleka do kubka. Zazwyczaj używam oczywiście gorzkiego kakao, ale znalazłam to w szafce i mam ochotę, żeby smakowało tym. Dodamy sobie jedną łyżkę. Do tego dodaję odżywkę białkową, erytrytol. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. I wlewam to do owsianki. Znów oślepia mnie słońce. Zaraz dokończamy makijaż. Już się ubrałam. Mam takie fajne białe spodnie, które lubię nosić po domu, jak nie jest zimno. Um, zwykły czarny topik i słuchajcie, patrzcie, jaka ładna owsianka. Bardzo miałam ochotę na coś like that, więc jestem szczęśliwa. Kawusia, woda, mamy idealnie pół godziny do rozpoczęcia się cyklu spotkań, więc zrobię w tym maki- zrobię w tym czasie makijaż yy, do pełna i się przygotuję po prostu. Mm. Ale wam powiem, że tak słychać dzisiaj ćwierkające ptaszki, że aż szok, jest cudowna pogoda. Mm. To jest taka moja typowa owsianka, której już mega długo nie robiłam, odkąd się przeprowadziłam, nie wiem czemu. I aż jakoś tak mi się skojarzyła z domem <laughs> i w ogóle życiem w moim domu, które już potem mnie przytłaczało. Potrzebowałam zmiany, ale pamiętam teraz tylko i wyłącznie same pozytywne rzeczy.
Troszeczkę część O co chodzi? To po prostu tak się powoli.
Mamy skończone spotkania. Cieszę się, że nie ma zimy, jest siedemnasta, a jest jeszcze całkiem jasno, jak można zauważyć. I słuchajcie, Dominik wrócił, zrobił mi pyszny obiad, tak się cieszyłam, bo jestem dzisiaj strasznie głodna, nie wiem, czy to przez te spotkania, przez tą ilość gadania, czy co. Um, ale jedziemy na spacer do Jana.
Jak widać, poranne spacery ostatnio naprawdę zaczęły mi wychodzić. Jestem z tego mega dumna. Ale to też duża zasługa tego, że po prostu w końcu o szybkiej porze robi się jasno. Jest siódma dwadzieścia, a jest już dużo słońca, więc aż się chce.
Moi drodzy, jak widzicie, dzień zaczęłam od kolejnego spaceru. W ogóle dajcie znać, czy interesuje Was ta tematyka spacerowa, bo może nagram jakiś taki film, tylko nie wiem jeszcze, w jakiej formie miałabym go nagrać. E, chciałabym coś nagrać, taki tydzień spacerów, ale i co? I co, co dalej? Jakby co mam robić na tych spacerach? Możecie mi podsunąć pomysły, ale ogólnie pomyślałam, że mm, ostatnio chciałabym wprowadzić taki content też czasami luźniejszy. Na przykład y, bardzo długo przy-, zastanawiałam się, czy dodać filmik z podsumowaniem stycznia, bo po pierwsze, kogo to interesuje, co ja robiłam w styczniu, jakie jest moje podsumowanie. Po drugie, to jest jakiś taki prosty i szybki film, a ja zawsze czuję, że muszę nagrywać całe tygodnie y, mojego życia, żeby film powstał, a może właśnie po prostu będę robiła jakieś moje pogawędki ze spacerów e, pięciominutowe i po prostu będę to sobie tutaj wstawiać, więc dajcie znać, czy jak, jak wy się czujecie z taką czasami luźniejszą formą na YouTubie, bo czuję, że to musi być takie przedsięwzięcie duże, jakiś fajny, długi film, a może niekoniecznie tak jest, więc podzielcie się swoją opinią. Ja teraz um, piję sobie kawę, miałam już jedno spotkanie ogólnie. Wczoraj było już tak ciężko, jakby nie było aż tak ciężko, jak myślałam i się spodziewałam, że będzie. Te spotkania są fajne, ale ogólnie no już wczoraj byłam sama przez sześć godzin spotkań, więc prowadzenie spotkań, prowadzenie notatek, wysyłanie gdzieś tam y, różnych maili, nie maili, więc no jestem z siebie dumna ogólnie, że wczoraj przeprowadziłam wszystkie od początku do końca. E, więc fajnie. Dzisiaj mam je trochę bardziej rozbite, miałam teraz jedno, za dwie godziny mam drugie i po tych dwóch godzinach mam jeszcze e, inne cztery spotkania. No i ważny element dzisiejszego dnia, ten egzamin na prawo jazdy. To jest w ogóle jakiś hit, że ja mam po dwóch dniach już termin. Jestem mega zadowolona, że po dwóch dniach udało mi się mieć termin. W ogóle yy, bardzo, no bardzo fajnie. Szkoda, że ta osiemnasta nie przekonuje mnie ta godzina do siebie. No ale słuchajcie, to już jest trzeci raz, do trzech razy sztuka. Dominik też zdawał trzy razy. Y, Ja już ostatnio byłam tak blisko, że już teraz nie ma możliwości, że będzie inaczej. Rękaw mi wyszedł super, wznios super, więc um, najbardziej mnie tylko stresuje, jaka trasa mi przyjdzie do jechania, powiedzmy, ale no zobaczymy. Miałam mieć dzisiaj dużo spotkań, a w sumie wyszło tak, że mam ich dosyć mało, bo jestem jakoś tak dziwnie rozbite i trzy nam wypadły spotkania. A więc w sumie tak trochę jestem w takim nieogarnięciu czasowym i tak trochę tego bardzo nie lubię. Jest trzynasta, w sumie miałam tylko jedno spotkanie dzisiaj, ale za to nagrałam film z podsumowaniem e, lutego, więc chociaż coś, mam już przygotowanego TikToka na dzisiaj, więc to z pozytywów. Ona mówiła, że oni zamówili sobie tą Puszczę sobie to, nie?
Mhm.
Może o to chodzi.
Moi drodzy, oficjalnie <laughs> udało się, opowiem. Ojejku. To jak mi się ostatnio nie chce wstawać, to jest jakiś hit, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi. Z rana nie myję twarzy, ale dzisiaj jakoś czuję, że, że chcę. Dobra, jeszcze nałożymy sobie tak o tonik. I ogólnie powiem wam, że ja największy problem mam z tym, żeby wstać i iść do łazienki, bo już po całym skincare, które robię tutaj, już jestem rozbudzona. Ale najgorsze jest to, żeby tutaj po prostu się zwlec z tej góry i wstać. A, i zapomniałam, że wczoraj zrobiłam pranie, więc muszę teraz zrobić je drugi raz. I tak się niestety zdarza bardzo często. Witamina C. Dobra, właśnie. Kurde. Cicho. Właśnie sobie uświadomiłam, że powinnam iść jeszcze pod prysznic bez mycia głowy, bo wczoraj myłam włosy, więc nie chce mi się, ale idę. Dobra, ostatni krok całej pielęgnacji. Słuchajcie, nowiuteńki S P F. Nie zamawiałam przez stronę internetową, nie mogłam się zabrać. To już chyba wam opowiadałam, jakie nie lubię S P F-ów kupować. Ale ostatnio w H B mnie coś tak naszło, że może akurat będzie stacjonarnie, bo rzadko kiedy są. Szczególnie u mnie. I kurczę, słuchajcie, był i znowu na przecence. Ja kupowałam ten S P F za dwadzieścia trzy złote. Dla mnie to jest śmieszne, że on tak mało kosztuje. Co prawda to jest e, z trzydzieści mililitrów, no ale still mega mało. A jest zarąbisty ten z Revox. Dobra, pranie się zrobiło i słuchajcie, chyba dzisiaj nagramy normalny Clean With Me, bo wystarczyło, że dwa dni trochę mniej sprzątałam, a wczoraj w ogóle. I już się zrobił taki bałagan na chacie. Ach, całe życie człowieka dorosłego to jest sprzątanie. No cóż. Jakoś sobie zromantyzujemy to sprzątanie. Zaraz pójdę po muzyczkę, zrobię sobie kawę, herbatę, żeby w trakcie pić. Zacznę od łazienki, bo łazienkę najbardziej lubię, jest najmniejsza. Zawsze długo mi czasu zajmuje, ale łazienka to jest rozgrzewka. I ogólnie mój game changer w organizacji kosmetyków, ja nie mam dużej tej łazienki i wszystkie moje kosmetyki muszą znajdować się na pralce, ewentualnie troszeczkę miejsca jest jeszcze pod um, zmywarką. Pod zm- zmywarką? Nie. Zlewem? Chyba tak. I mój game changer to jest kupowanie małych pudełek albo kolekcjonowanie małych pudełek, do których potem na przykład przelewam sobie płyn micelarny, bo płyn micelarny kupuję w wielkiej butli i nie wyobrażam sobie, żeby on tu stał, więc on sobie stoi w-, zagracony pod zlewem, a tutaj w tym takim najbliższym koszu mam taki malutki. Boże, na kamerze to wygląda jeszcze gorzej, ale damy radę, słuchajcie.
Dobra, słuchajcie, small steps. Uważam, że wykorzystałam moje zdolności sprzątające w tej części dnia. Mało, kurde, posprzątałam, ale nie jestem w stanie tak z rana wziąć i nagle wszystko tu posprzątać. Więc zostawiam to jak teraz jest i pójdę wieszać pranie. I po prostu po południu jeszcze tu wrócę, pewnie za godzinkę, półtorej, jak ogarnę sobie pracę. Ale jestem głodna, robię sobie kawę i zobaczcie, co mam. Dwa mango piękne. Zjemy sobie, tylko jest dosyć mocno twarde, nie wiem, czy będzie już dobre, ale sprawdzimy to. Dobra, w końcu znajdujemy się w centrum dowodzenia, słuchajcie. Siadam do pracki. Zrobiłam sobie skyr w półdojrzałym mango, powinnam zaczekać, i trochę orzechów nerkowców. Mm. Raczej nie będę tego traktowała jak śniadanie, pewnie szybko będę głodna, ale to jest tak mało kalorii, że mogę sobie to zjeść.